Dominika Gwit zdradzila, jak ona i jej czuje się po porodzie Nadal sa w szpitalu. Wczoraj, 19 stycznia, Dominika Gwit poinformowala w mediach społecznościowych, że zostala mama. Ona i jej maz, Wojciech Dunaszewski, od lat starali się o dziecko. Ich długo wyczekiwany syn przyszedł na świat w środę, 18 stycznia. Kobieta podzielila się wzruszajacymi zdjęciami z maluszkiem w ramionach. Jak napisała, dziecko czyni ja i jej maza najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Dominika Gwit niemal od początku relacjonowała ciążę na swoim profilu na Instagramie. Wczoraj zdradzila, jak ona i jej syn czuje się po porodzie. Świeżo upieczona mama jest jeszcze w szpitalu. Dzisiaj, 20 stycznia, dnia aktorka nagrała jeszcze jedna relację. Tym razem wydaje się wypoczęta. Kobieta jeszcze raz podziękowała za wszystkie życzenia i opowiedziała o swoim samopoczuciu. Dominika Gwit promienieje szczęściem. Widać, że synek jest już całym jej światem. Zobaczcie przepiękne zdjęcia, którymi aktorka podzieliła się z fanami.